Ponieważ miał już dosyć tych naprawdę prób dotykania, zawracania głowy. Dziewczęta obnażające się, oferujące swoje wdzięki. Już tego było za dużo po prostu. Marcin patrzy na świat zupełnie inaczej. Patrzy przez pryzmat duchowy. Znaczy po prostu duchowy. Dlatego zaopatrzyliśmy naszego dobrego kolegę, naszego wokalistę w zestaw pantofli nabytych w supermarkecie w okolicach Tesco. Są najbardziej antierotyczne pantofle. Męskie, ale ciepłe. W ten sposób Marcin już teraz wie, jak zapobiec erotycznemu nieszczęściu. Jak się powstrzymać, jak zapobiec niechcianej ciąży. Przypominam, pantofel jest znacznie tańszy i dla zdrowia znacznie bezpieczniejszy. Pod warunkiem, że jest używany zgodnie z przeznaczeniem.
Jak długo jeszcze? No jak, jak długo? Powiedz. Na razie jestem w getcie. Na razie jestem w grobie. Jak długo jeszcze? Tyle, ile pani zechce. Jak długo jeszcze? Jak długo jeszcze? Na razie jestem w grobie.
Na razie jestem w getcie. Jak długo jeszcze? Myślę, że to zależy od pani. Ja mam ocean możliwości oraz przepaść, która lśni w oddali. Przepłynę przez ocean. Zaufam przepaści. Jest wiele wejść do pani, tylko jedno wyjście. Na razie stoję pod pani drzwiami. Na razie jestem przedtem. Jak długo jeszcze? Jak długo jeszcze? Jak długo jeszcze? Jak długo jeszcze?